Hej, witaj. Podczas chodzenia przez 40% czasu znajdujemy się na jednej nodze, więc umiejętność stania na jednej nodze jest bardzo ważna, dlatego nasz organizm powinien się w jakiś określony sposób zachowywać, gdy stoimy na jednej nodze. Dlatego dzisiaj chciałbym Wam pokazać, o czym nam mówi to, w jaki sposób stoimy na jednej nodze. Do czego to nam może się przydać? Po prostu do takiej bardzo prostej, wstępnej diagnostyki tego, co z pacjentem się dzieje, gdy pracujemy z pacjentem, ale jeśli nie pracujemy z pacjentem, to możemy po prostu wykorzystać to, badając naszych najbliższych, czy po prostu oceniając postawę naszego dziecka. Więc myślę, że te proste rzeczy będą bardzo przydatne i każdy z Was będzie mógł zwrócić na nie uwagę po prostu u siebie w domu. Zapraszam. Badanie oczywiście powinno się rozpocząć już od tego, abyśmy zwrócili uwagę na to, na której nodze nasz pacjent stanie jako pierwszy. Prosimy go tylko o to, aby stanął na jednej nodze, nie mówimy na której nodze, ani w jaki sposób, więc najczęściej będzie wybierał nogę dominującą. W moim wypadku to będzie noga prawa i najczęściej będzie noga uniesiona w ten sposób, ponieważ jest to najbardziej komfortowe. Potem oczywiście prosimy, żeby stanął na drugiej, porównujemy, jak to wygląda, ale ten początek jest już bardzo ważny. Co się dzieje dalej? Oczywiście na początku, zanim pacjent stanie na jednej nodze, warto ocenić, jak on stoi jeszcze przed tym, jaka jest relacja stawów kolanowych do siebie, jaka jest odległość między stawami skokowymi, tak żebyśmy mieli już ogólny pogląd na jakby to, jak jego kończyny są zlokalizowane. Oczywiście najlepiej, żeby stał na boso, tak żebyśmy dobrze mogli obserwować pracę stóp. Co jest istotne, to czy jeśli pacjent stoi na jednej nodze, to czy jego kolano rzutuje nam na stopę. Czy przypadkiem nie ucieka nam do środka? Jakbyśmy opuścili pion zestawu kolanowego, to znajdzie się gdzieś po przyśrodkowej stronie stopy, bądź też w przypadku koślawienia po bocznej stronie stopy. Warto zwrócić uwagę, czy ta wada, to odchylenie od normy, ono się nasila, czym pacjent dłużej stoi, tym ta wada się nie pogłębia, ponieważ też jest to istotne, ponieważ na początku my możemy tego nie zauważyć, albo nie będzie to widoczne. Jeśli wykonamy kolejne albo kolejne sekundy pacjent stoi, albo prosimy go chwilę odpoczynku i ponownie, żeby stanął na tej nodze, to być może ze zmęczeniem będą wychodzić kolejne, możemy to nazwać tak zwane słabsze ogniwa. Co jest dalej istotne? Obserwujemy to, co dzieje się ze stopą. Czy pacjent mocno walczy, czy gdzieś chowa palce, czy ucieka stopą, czy po prostu stoi sobie w miarę spokojnie, widać tylko po prostu stabilną pracę mięśni stopy. Oczywiście porównujemy to zawsze od razu z drugą kończyną.
Co jest jeszcze istotne, czasem przy jakiejś bardzo mocnej pracy, przy staniu na jednej nodze też palce mogą troszkę zmienić kolor, mogą być blade. Dla nas także to jest dość ważna informacja. Kolejna rzecz niesamowicie istotna to to, co się dzieje z miednicą u pacjenta, bo jeśli stanę na jednej nodze, a moja miednica opada mi to przeciwną stronę, czyli jakby opada w lewo, może to świadczyć o niewydolności mięśni pośladkowych, szczególnie mięśnia pośladkowego średniego po stronie prawej, w moim wypadku, czyli na tej nodze, na której stoję. Niesamowicie jest to istotne i warto, szczególnie jakieś dzieci, które są w takim wieku, powiedzmy, gdzie rosną, obserwować coś takiego, ponieważ daje nam to dość duży pogląd na to, jak wygląda ich stabilizacja miednicy, stabilizacja kręgosłupa lędźwiowego. Nie jest taki super szczegółowy test, ale dla rodzica, dla kogoś po prostu, kto nie zna się jakby na badaniu postawy, już może dać pewną lampkę ostrzegawczą i po prostu powiedzieć, że okej, musimy coś po prostu dalej z tym zrobić, więc warto spojrzeć, czy miednica przy tym nie opada. Oczywiście jakieś delikatne opadanie, minimalne, ono jest możliwe, ale zawsze porównujemy z drugą stroną. Przy opadaniu miednicy, czyli tak zwanym objawie Trendelenburga, na ogół będzie on asymetryczny, czyli będzie mocniej zaznaczony po którejś ze stron. Jeśli te mięśnie są słabe, to mamy wiadomo prostą drogę do niestabilności kręgosłupa, czy chociażby jakichś bólów w obszarze stawów kolanowych, ponieważ tam także może pojawić się jakaś ucieczka do koślawości. Wszystkie testy, które tutaj pokazywałem, możemy jeszcze sprogresować, uczynić je jeszcze bardziej trudniejszymi, jeśli wykonamy je tak samo, ale z zamkniętymi oczami. Wtedy samo stanie na jednej nodze jest już dużym problemem i próba utrzymania postawy nawet przez kilkadziesiąt, kilkanaście sekund nie jest niczym łatwym, ale daje nam także pogląd na różnego rodzaju słabości naszego organizmu, więc warto, jeśli te testy wchodzą dobrze albo nie widzimy dużej różnicy, po prostu spróbować zrobić to samo z zamkniętymi oczami. Na początku wspominałem, że warto takie rzeczy sprawdzać właśnie szczególnie u dzieci, ponieważ może to gdzieś ostrzec nas przed powstaniem jakiejś wad postawy, czy po prostu przed jakimiś innymi problemami, ale tego typu test stania na jednej nodze jest także ogromną wartością dla osób starszych, a chyba najbardziej wartościowy jest dla osób starszych, które miały wykonane endoprotezy stawu biodrowego bądź stawu kolanowego. Dlaczego? Ponieważ jakby tutaj możemy ocenić, jakie jest ryzyko upadku tych osób, czy stabilność ich kończyn jest podobna w jednej i w drugiej Po jednej i po drugiej stronie, a ten test bardzo łatwo wykonać i po prostu to także może być jakąś wskazówką, czy dany pacjent na przykład nie potrzebuje jakiejś innej rehabilitacji, czy nie potrzebuje pomocy, może jakiegoś zaopatrzenia ortopedycznego, zajmie nam to chwilę, a może uchronić nas przed jakimś urazem, złamaniem czy podwichnięciem endoprotezy. Tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Dzięki. Hej.